Państwu. Radio Kot. Dawno mnie nie było, może to i dobrze, a może i nie. Jakiś czas temu na grupie facebookowej Konserwa Radzyńska, to jest taka grupa ludzi prawomyślnych z prawej strony i zdroworozsądkowych. Tam publikują naprawdę bardzo różni ludzie, nie tylko z Radzynia, ale i z całej Polski, którzy nam kibicują. I na tej konserwie pojawił się jakiś czas temu taki tekst o bobrach. Były dwa teksty, ale jeden był taki króciutki, prześmiewczy, który sygnalizował pewien problem z tymi żerdziami, że tam ludziom troszeczkę działki zalewa. Tekst był taki zaczepny, skierowany po części do radzyńskiego magistratu, żeby może coś w tym temacie zrobić. I nie sądziliśmy jako Konserwa Radzyńska, że będzie jakaś odpowiedź taka, że będzie jakiś odzew ze strony pana burmistrza. Otóż okazało się, że jest. Pan burmistrz Jakub Jakubowski napisał wniosek do Wód Polskich, które są właścicielem tejże naszej rzeczki i odpowiadają za to, co się na niej dzieje. I ten wniosek był bardzo obszerny. Opublikował go pan burmistrz, a za chwilę opublikował go ponownie nasz wódz siedzący, widzący pies, czyli Radek Grudzień z organizacji Watchdog, w którym zaznaczył, co według niego jest częścią merytoryczną, czyli 1/3 tekstu tego, który napisał pan Jakub Jakubowski. I powiedział, że to jest wniosek, a reszta to jest poezja. Zachęcam do przeczytania, zapoznania się z tym wnioskiem. Dziękujemy panu Jakubowi Jakubowskiemu za interwencję. Szanujemy i doceniamy. I jak to pan burmistrz mawiał onegdaj, presja ma sens. Dobrego tygodnia życzę państwu. Do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce.